Stałem w kolejce, długi ludzi sznur, grzecznie, spokojnie, bez żadnych burd. Nagle coś w głowie szepnęło mi: idź do samoobsługi, zaoszczędzisz chwil. A teraz stoję, morda w czerwieni, kasa coś krzyczy, w głowie złość mnie ćmi. Piekielna machina, szatańska brać, kasa samoobsługi, nie chcę jej znać. Pika i błyska, tekstami rzuca, uprzykrza zakupy, diabelska onuca. Potrzebne informacje, wrzeszczy na mnie, wyjmij produkt z kosza, co zrobiłem źle? Konieczne zatwierdzenie, gdzie błąd jest mój? Poczekaj na obsługę, automatyczny gnój. Czy to jest kara za spontaniczny ruch? Za to, że chciałem skrócić czekania trud? Czuję spojrzenia, kasjerka śmieje się, a to ustrojstwo powoli gotuje mnie. Piekielna machina, szatańska brać, kasa samoobsługi, nie chcę jej znać. Pika i mruga, tekstami sypie, powoli czuję, że zaraz w kosmos ją wyślę.
Ciekawe, czy wpuściliby mnie znów do kolejki?